Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale. To będzie taki krótki, może to nawet będzie shorts. Z moim niedziałającą grą na Robloxie, którą właśnie wydałem. Jej, nie działa. O, jeden mie- śmiertelny miecz. Jakiś random tu jest w ogóle. Nie znam go, na pewno, na pewno to nie jest łosoś Galaxy. To wcale nie jest łosoś Galaxy, którego wynająłem do reklamy. Wcale to nie jest tak. Yy, wejdźcie w tą grę i znajdźcie takie coś. Kliknijcie tutaj i kliknijcie to i wypełnijcie wszystko, ok? Yy, tutaj jeszcze mamy farmę, McDonald's. Ja tu update będę robił chyba codziennie, jak będę miał czas. Jakby tu mamy pączkarnię, wiecie. Teraz pokażę wam, jaki jestem y, silny w P V P. Tyn, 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 tyn. Pokażę wam, jakim jestem bogiem P V P. To jest... Jestem geniuszem w P V P, geń. Widzowie, widzowie, jestem najlepszy w tym P V P. Yy, odwiedzajcie gierkę. Gra... Yy, za chwilę wam pokażę wszystko, jak się nazywa gra i jak ją możecie znaleźć. Dobra, a więc gra jest tutaj. Po prostu wiecie, walcz ze znajomymi, ale jej raczej tak nie znajdziecie. Więc zróbcie wszystko tak. Kliknijcie dodaj znajomego. Kliknijcie flariongames. Enter. Jestem ja. Wyświetl pełny profil. Dzieła. Jakby ktoś nie wiedział. I tu macie walcz ze znajomymi. I już jesteście. Yy, no i możecie grać z jakimiś randomami z Biedronki. Akurat teraz jestem sam na serwerze. Ciekawe dlaczego. No i oczywiście będą wychodziły jakieś update'y. Może kiedyś naprawię ten dywan i te rzeczy płatne. Ale możecie wejść przynajmniej i dać mi donata. Jej. Yy, Widzowie, więc tutorial jest prosty. Klikacie tą opcję, klikacie tą opcję i tyle. No, to tyle widzowie w dzisiejszym odcinku. Papa. A może nawet materiał. A i sorry, że nie pojawiają się filmy. Nie wiem, czemu się nie pojawiają. Po prostu zajmowałem się pięć lat tą grą. Te, ten cały czas zajmowałem się tą grą. To wcale nie tak, że dzisiaj ją zrobiłem. Zacząłem produkować. Random, random z Biedronki, nie! To wcale nie tak, że dzisiaj zacząłem produkować grę i teraz już się będą poja- mogły pojawiać filmy. No, wiecie. Wiecie, o co chodzi. Nie wiadomo, kiedy będą się pojawiały filmy. To tyle na razie.